Witam serdecznie, Maciej Włudzik. Mały, krótki filmik. Kochani, to jest tak, że bardzo dużo telefonów w tej chwili jest na temat skomponowania jakiegoś programu lotowego. Żeby teraz skomponować, panie Macieju, program lotowy. Jako przedstawiciel Centrum Zdrowia programów lotowych mamy opracowanych kilka. Mamy opracowane programy lotowe na dane loty, odległości, które są w katalogu. Jest też opracowany program typowy, już taki bardziej, powiedzmy, specjalistyczny program lotowy. Lecz co chciałem powiedzieć, programy lotowe, które, które teraz będziemy wprowadzać, no to tak troszeczkę późno, gdyż praktycznie wielkimi, ogromnymi krokami zbliżamy się do sezonu lotowego. Na przykład już część oddziałów zaczyna w tym tygodniu lotować od pierwszego maja, następny od ósmego, czyli takie programy e, powinny już być wdrażane. E, chodzi też o to, na, na przykład przy, tak jak niejednokrotnie, niejednokrotnie mówiliśmy o, o produktach Centrum Zdrowia, e, tu programy lotowe naprawdę wychodzą nieduże pieniądze. To jest program lotowy, którego, na którego praktycznie może stać każdy hodowca. Tutaj może sobie to poświęcić trochę pieniędzy i na takim programie polotować. I zapewniam, że ten program, że ten program jest skuteczny. I to bardzo skuteczny. Co do, co do mówię, jeszcze Centrum Zdrowia. No, obojętnie też jaki program wybierzemy, czy to będzie z Centrum Zdrowia, czy to będzie program z, z, z Naturala, z Rentrfida, z Dereigera, czy, czy z, z Baxa. No mówię, jest, tych programów lotowych jest dużo, z tym, że no mówię, no, trzeba je prędzej wprowadzić, nie w ostatniej chwili. Um, tak jak kiedyś podkreślaliśmy zawsze, że program lotowy z Centrum Zdrowia jest oparty na programie zdrowotnym, który jest podawany cały rok i na nim się buduje odpowiedni program lotowy, <clears throat> w zależności też od, od odległości. Tam niektóre środki sobie zmieniamy czy dodajemy. W tej chwili też musimy pamiętać, jest bardzo zimno, jest dosyć bardzo zimno. Pierwsze, pierwsze loty mogą być no, nie, nie takie, jak sobie, sobie życzymy. Dużo hodowców, mówię, no ci, co nie mają czasu, nie mają tych gołębi rozlatanych, nie, nie wywożą, e, mogą mieć problemy. Dlatego mówię, polecam, e, polecam tutaj dawać na początku już sezonu, nie tak jak Nieraz się uruchamia ten środek już później, żeby, żeby lepsze spalania i, i wszystkie inne e, tam rzeczy zadziałały w organizmie. E, powinniśmy go już teraz zacząć podawać i to, i to dobrze, e, z tym, że e, o, oczywiście musimy mieć do tego odpowiednią karmę, żeby, żeby nam sobie troszeczkę ten środek przerobił e, te tłuszcze w energię, która jest potrzebna tym gołębiom przy tak zimnych lotach. Ale też chciałem powiedzieć, że w tym roku, tak, w tym roku na rynek wypuszczony został produkt Glukonvet. Glukonvet, on jest w puszkach półkilowych, nie jest, nie jest w żadnych saszetkach, tak jak te wszystkie mniejsze produkty, on jest tylko w puszkach półkilowych, kosztuje tam trzydzieści osiem złotych. To jest jedna z nowości. Druga z nowości, która była, to jest Naturvet. Akurat małe wszystkie są wysprzedane, bo cieszy się ten środek bardzo dużą popularnością. Jest w dużych wiaderkach, czterokilowkach. Ale wracajmy do Naturvetu. Naturvet bardzo mocno zbudowany, powiedzmy, środek, głównie cukry proste plus, plus wszelkie dodatki od witamin C przez całą grupę witamin B. Jeżeli ktoś porówna środki, ten środek z innymi produktami innych firm, to zobaczy, jaka jest to różnica. Też na przykład no, nie można tu powiedzieć, że, bo ktoś może zarzucić, że glukon podajemy pięć gram na jeden kilogram wody, na jeden litr wody, gdzie na przykład w innych firmach pokazuje się, że glukozy się podaje jeden gram na jeden litr. jeden gram na jeden litr to twierdzę tak, jakby się napluło do jeziora. Praktycznie nie będzie to nic działało, a, a tylko, tylko sobie złudne nadzieje robimy. Ale tu proszę porównać składy i polecam go teraz na przylot gołębiom, plus na przykład elektrolit. Elektrolit też z Centrum Zdrowia akurat też się skończył. Teraz będziemy mieli tutaj dostawę. No mówię, sezon się zaczyna, niektórych produktów troszeczkę brakuje. Ale co jeszcze o glukonie? Tak jak tutaj wspomniałem, glukon ostatnio bardzo dużo ma pozytywnych sygnałów o glukonie, na przykład, że stosowany przy wychowie młodych, gdzie praktycznie nie, nie braliśmy tego pod uwagę, ale u kilku hodowców wystąpił problem z, z chowaniem gołębi, bo były chowane prędzej, później było zimno bardzo i, i te gołębie dorosłe słabo karmiły, nie chciały karmić przy glukonie.
powiedzmy ta, ta witalność tych gołębi bardzo się podniosła i gołębie po prostu odżyły. Tak samo tutaj ja mówię, ja stosuję glukon w tej chwili nawet na oblotach, jak jest tak zimno, to są cukry proste, bardzo szybko wchłonie, plus witaminy, zabezpieczenie, ten organizm naprawdę bardzo, bardzo fajnie reaguje. Dlatego go polecam, bardzo go polecam przy tych wszystkich chłodnych jeszcze dniach do stosowania. A oczywiście stosujemy go jako też środek szybkiej regeneracji po locie z elektrolitami, na przykład z Centrum Zdrowia, gdzieś to są elektrolity, głównie elektrolity plus aminokwasy. One nie zabierają cukrów, gdyż elektrolity z Centrum Zdrowia możemy stosować nawet w dzień koszowania. One nie zaszkodzą, tylko gołębiowi pomogą i wypełnią wszystkie braki, którego akurat tam w organizmie brakuje na lot. A z glukonem mieszamy go po powrocie. Z tym, że też glukon jest polecany do tego, że na przykład przy robieniu treningów, przy spadku formy w środku tygodnia, naprawdę warto go podać. To jest tylko trzydzieści osiem złotych pucha, naprawdę środek. Proszę sprawdzić składy, porównać z innymi firmami. Jest dużo firm, czy polskich, czy zagranicznych, które mają podobne środki o nazwie tam z, z glukozami, czy, czy ten. To będziemy widać, widzieli różnicę. Oczywiście, no mówię, sezon, sezon się zaczyna. <clears throat> Hodowcy, którzy, którzy mają jeszcze na przykład lecą pierwsze, pierwsze loty z młodych, no będą mieli, będą mieli troszeczkę też utrudnione powroty, gdyż gołębie stare karmią młode. Jest dużo takich hodowli. Ja w tym roku też mam taką hodowlę akurat tak ustawioną, bo, bo nie miałem czasu inaczej sparować gołębi. Jeszcze wszędzie w gniazdach są po dwa młode, one przez pierwsze dwa loty polecą z młodych, czyli tutaj jak najczęściej praktycznie, żeby gołębie dorosłe szybciej się odbudowywały po karmieniu, bo takie karmienie to jest bardziej wymagające niż nie jeden, nie jeden z lotów. Polecam Energoprobiok. Energoprobiok pięknie uzupełnia gołębie. Tak samo przy, teraz przy stosowaniu go można stosować przy lotach tych krótszych, średnich, po prostu żeby tym, tym gołębiom ulżyć. Do lotów długich mamy nowy też środek, który jest, ale on już jest dwa lata na rynku, PowerVet. No to ci go stosowali, to nie muszę tu już nic mówić. PowerVet to jest, no mówię, bomba. Taka, że mówię, kto go zastosował, już nie zmienia tego środka. Zresztą Bardzo fajnie jest to tak, że dużo, dużo ludzi powraca i dzwoni: Panie Macieju, stosowałem to, stosowałem to, kiedyś na Pana środkach leciliśmy, bo tak mówią, na Pana środkach, to nie są moje środki. Ja akurat z tą firmą jestem związany od samego początku, ale, ale to nie są moje środki, tutaj ja tego nie produkuję, ale to, to inna para kaloszy. <clears throat> I mówią, że z powrotem wracają do, do firmy. Z powrotem wracają do firmy Centrum Zdrowia, gdzie się praktycznie bardzo z tego ja również cieszę. <clears throat> Też pamiętajmy, dwa rewelacyjne środki na drogi oddechowe. Pulmovet, Pulmovet w, w proszku. Jesteśmy teraz zwolennikami podawania dużo rzeczy na, na karmę, czyli produkty tak jak Pulmovet, Mykovet. No nie ma chyba lepszego środka. Ja to mówię, testując przez długie, długie lata różnego rodzaju środki, stwierdzam, że nie ma lepszego środka, który, który tak działa jak, jak Mykowet. <clears throat> Stosując Mykowet, Pulmovet, możemy je mieszać razem, oczyszczając drogi oddechowe. Możemy tak samo stosować Pulmovet w płynie. Pulmovet w płynie stosujemy razem na przykład z elektrolitem i Sprintvetem dwa, trzy dni przed, przed lotem. O, no, rewelacyjne działanie. Pulmovet, Sprintvet, ActiveVet się zrobi taka ciemna woda, przez niektórych nazwana kiedyś czarną mambą, która powoduje naprawdę, naprawdę bardzo mocne przyspieszenia gołębi. No jest tu parę trików, które można, które można zastosować, to byśmy długo musieli mówić, bo na przykład z Candivetem też możemy zrobić rewelacyjną rzecz <clears throat> gołębiom, ale mówię to, to pewnego rodzaju są też takie, mówię, tajemnice, które, które zdradzam tym, którzy, którzy tu z nami tak naprawdę współ, współpracują. <clears throat> Pamiętajmy, no gołębie w tej chwili potrzebują dużo, po, potrzebują energii, potrzebują, e, potrzebują dobrych karm. Karmy, tak jak od lat, karmy są zawsze firmy Goldwing stosowane tutaj, to jest, mówię, mieszanki, które, e, które praktycznie e, nie są zastąpione i innymi, bo w tym roku e, nawet te niektóre zagraniczne worki, to, to jak się otwierało, to była po prostu tragedia. E, ale <clears throat> powracajmy do Centrum Zdrowia. Czyli, czyli tak jak mówię, jeżeli naprawdę chcemy kiedyś skutecznie sobie polecieć i, i i wprowadzić te środki, to musimy je wprowadzać dużo prędzej. Żeby było stuprocentowe latanie, to musimy środki z Centrum Zdrowia używać cały rok na okrągło. To jest sześć produktów, które używamy cały rok na okrągło. To są produkty, które utrzymują gołębie naprawdę w zdrowiu. To jest między innymi Mykowet, to jest in, między innymi Coxivet, no bajka, to jest Pulmo, Probio, jedenaście żywych kultur bakteryjnych, no to, to mówię Omega, to jest olej, który, który w tej chwili, no ja twierdzę, że te oleje są tylko gołębiom potrzebne. Żaden inny olej nie jest gołębiom potrzebny, choć, choć są oleje bardzo fajne, są oleje energetyczne, ale to mówię, jeżeli gołębie mają dobre karmy, to, to tego nie potrzebują. Potrzebują głównie olej omega, to są tłuszcze zwierzęce, to jest tran, czyli tego gołębie nie nie pozyskują z karm, czyli to im potrzeba. A tak mówię, co, co do oleju, no olej bardzo dobry, energetyczny, tak jak mówię, jeżeli chcemy na przykład sobie polepszyć karmę, Energol, to jest z Dereigera, Rafał Czyżewski, zdrow, jest przedstawicielem tego, tego, tej firmy. No jest olej, jest petarda, jeżeli mówię, chcemy na przykład polepszyć sobie karmę, nie? Ale <clears throat> poza tym, poza tym mówię, nie, produkty z Centrum Zdrowia wystarczą, i, a olej jest ten, który, który pod, pod, podaję ja, w stu procentach wystarcza. On przy podawaniu na przykład go w, w, w czwartek razem z Activetem potrafi zdziałać cuda. No mówię, w tej chwili zaczynamy sezon, zaczynamy sezon. Myślę, że jak będzie to wszystko e, bardzo ładnie funkcjonować. No mówię, u mnie na pewno te pierwsze loty będą dosyć, dosyć ciężkie. Wszędzie w gniazdach są po, po dwa duże młode. No jeszcze nie są do odrzucenia, są do odrzucenia, część będzie po odrzucenia po, po długim weekendzie, reszta dopiero po, po drugim locie. Wtedy może zaczniemy porządnie, porządne lotowanie, choć mówię, przy wspólnym gołębniku jest to u mnie dosyć ciężkie. Ja się tu nie tłumaczę, bo, bo niektórzy twierdzą, że ja się tłumaczę. Nie, ja, ja dużo czasu poświęcam przy wspólnym gołębniku i naprawdę to jest moje, moje oczko w głowie. Tu wszystkie produkty, które, które są stosowane w tej chwili na centrum, to jest głównie, głównie Centrum Zdrowia. No, jeszcze stosujemy oczywiście Quicor, Quicor od czasu do czasu te buraczki, bardzo fajna, fajna sprawa. Nieraz poleję sok czosnkowy z Leśnej Doliny, też, też go polecam.
To na sam widok butelki, jak już ktoś go raz czy dwa razy otworzył, to dostaje ślinotok. No i mówię głównie produkty gryty to z, z naturala w dużych worach są podawane na wspólnym i, i na przykład gryty ostatnio, które bardzo fajnie gołębie zjadają z, z, z Renfrieda. No i gryt, o, też muszę po, po, pochwalić, polski gryt, naprawdę bardzo fajnie zjadany, e, czyściutki, pachnący, super gryt, super gryt. Czyli nie zapominajmy o grytach, bo gryty to tak jak u nas, u nas zęby <laughs> gołąb grytem trawi. E, czyli e, jak najlepszy musi być, nie może leżeć długo, długo w, w, gdzieś w jakichś pojemnikach, gdyż mówię, ma dużo soli mineralnych, wciągają one wilgoć e, i, i się psują. Nie jestem zwolennikiem w ogóle podawania e, grytów tam, gdzie jest dużo ziaren. E, one po prostu mogą w pewnym stopniu później nam zaszkodzić, gdyż e, mówię, tam to są sole, tam jest dużo soli mineralnych, tam nie musi być sól, sól kuchenna czy sól drogowa, tam są sole mineralne, które wciągają wilgoć i jeżeli tam jest ziarno, ziarno się psuje, zagrzybia, a my to później karmimy, nie wiemy, w czym jest problem. Zapraszam, zapraszam do produk- na produkty z, z Centrum Zdrowia, kto jeszcze ich nie zna. Najwyższy czas, bo to już mówię, jest, później to już będzie za późno. Jeżeli ktoś chce, bardzo dużo sklepów w Polsce prowadzi te produkty, bardzo dużo sklepów wysyłkowych, które, które tym się zajmują. Można tak samo dzwonić do firmy, ona tak samo wysyła paczki. Ja też wysyłam, ja też wysyłam z moim programem typowo lotowym, choć mówię, nieraz to trwa dwa dni, żebym to wysłał, bo, bo naprawdę mam dużo, dużo pracy, ale ten program zadowoli naprawdę każdego. <clears throat> No, to na tyle dziś. Do usłyszenia. Dobry lot. A jeszcze jedno przy okazji, jak tu już jesteśmy, chciałem Wam pokazać też karmę lekkostrawna ekstra z firmy Goldwing. No karma jest po prostu, ja porównałem kilka, kilka zagranicznych firm, gdzie te karmy mają kolosalne ceny. Ta jest, no ta jest w nich składem, jest po prostu, je bije na głowę i muszę powiedzieć, że jakością też. Jakością, składem te karmy biją na głowę. Pewno, że u nas się zdarzy, o, taki patyk. Ja nie mówię, bo to, to, to jest normalna rzecz, że czy jakieś pęknięte ziarno, bo tego nikt nie odwieje, ale, ale tak się zdarzy. No, w, w tamtych karmach też się zdarzy. Ja tu mam karmę pewnej firmy, ja wam nie chcę tego pokazywać, bo nie chcę e, robić, to zagraniczna, bardzo, bardzo znana firma. E, Te wszystkie karmy, które były sprzedawane w tych wielkich promocjach, no to to jest po prostu tragedia. Tu każde karmy z Goldwinga, nie dość, że to jest, mówię, dużo tańsze, bo, bo to jest tam siedemdziesiąt kilka złotych w tej chwili. No to niestety no, cena jest w tym roku dużo większa niż w poprzednich latach, ale to są karmy strasznie wysokiej klasy. Dlatego mówię, też szanujmy polskich producentów, dajmy im zarobić i nie krzyczmy na nich, bo naprawdę różnice w zakupach są kolosalne i to, to nie jest tak, że ktoś sobie, ktoś sobie sam podnosił te ceny, bo na pewno oni tego nie chcą. Tak samo ja tego nie, nie robię. Niektórzy przychodzą do mnie, tak jakby na mnie krzyczeli i mają do mnie pretensje, że ja podniosłem karmę. No, no, no niestety, no, taki rynek. Taki rynek. Dobra, jeszcze raz wszystkiego dobrego, do usłyszenia, dobry lot.